Zadanie trzecie, maj dwa tysiące dwudziestego drugiego. Liczba cztery logarytmy o podstawie cztery z dwóch plus dwa logarytmy o podstawie cztery z ośmiu jest równa. No to zapiszmy. cztery razy logarytm o podstawie cztery z dwóch i dwa logarytmy o podstawie cztery z ośmiu. I teraz ta czwórka może być potęgą dwójki. No to zapiszmy pierwszy logarytm, zapiszmy drugi. No i teraz tak. dwa do potęgi czwartej to jest szesnaście, czyli tu mamy czwórkę i szesnastkę. A w drugim przypadku osiem do potęgi drugiej to sześćdziesiąt cztery. No i możemy przy dodawaniu tam mnożyć te liczby, no ale tylko zwiększamy tą liczbę yy, logarytmowaną. Co możemy powiedzieć? cztery do potęgi drugiej to jest szesnaście, więc pierwsza część to będzie dwa, do której potęgi podnieść cztery, żeby otrzymać sześćdziesiąt cztery, do potęgi trzeciej, bo trzy razy trzy razy trzy to sześćdziesiąt cztery, więc w wyniku otrzymujemy pięć, odpowiedź C. No oczywiście można było tu kombinować inaczej, tak? Można było zapisać od razu, że z tego pierwszego logarytmu mielibyśmy logarytm o podstawie cztery z dwóch, czwórka to jest dwa do potęgi drugiej i tą potęgę wyciągnęlibyśmy do mianownika, czyli otrzymalibyśmy jedną drugą logarytm o podstawie dwa z dwóch, czyli jedną drugą razy jeden, jedną drugą. No i podobnie w drugim przypadku logarytm o podstawie cztery z ośmiu. Może, możemy to zapisać jako dwa do potęgi drugiej i ósemkę jako dwa do potęgi trzeciej. I teraz trójka wyskoczyłaby tu, potęga z mianownika, z podstawy do mianownika. No i to też będzie jeden i mielibyśmy stąd trzy drugie. No i wtedy cztery razy jedna druga to dwa, dwa razy trzy drugie to trzy, czyli łącznie tak czy inaczej pięć.